W polskiej tradycji trzeciego maja jest dniem radosnego, patriotycznego świętowania. Dniem celebrowania naszej polskiej państwowości, której trzeciomajowa konstytucja jest jego fundamentem. Współczesna konstytucja z pewnością nie jest wolna od mankamentów. Dla nas jednak, polskich obywateli, żyjących tu i teraz, to ona jest najważniejsza. Celebrujmy naszą polskość. Cieszmy się z tej wolności, szanujmy tą wolność, pielęgnujmy ją każdego naszego dnia w szkole, w pracy.
Mam nadzieję, że to, co towarzyszyło Konstytucji trzeciego maja, będzie dla nas wszystkim swoistego rodzaju drogowskazem, wskazówką, jak budować silną Rzeczpospolitą i jak dbać o społeczność lokalną.